Witajcie na kanale Bartek Station. Dzisiaj nagrywamy zestaw dwa jeden jeden osiem osiem. Jest to wioska lamy. Ma tysiąc dwieście pięćdziesiąt dwa elementów. Ehm, no duży. Ma sześć figurek i już Wam mówię, jak się nazywają. Pierwsza Lama King, druga Win, Vindicator, trzecia Pillager, trz-, czwarta Lama Herder, em, piąta Bla-, Blacksmith Villager, Baby Lama, em, Savannah Villager, Lama i Baby Sheep. Em, przejdźmy do funkcji. Em, jak widzicie, można połączyć te dwie rzeczy. Tutaj jak się wyciągnie taki pstry-, pstryczek w głowie, to leci woda, tak jak w, w realu plują lamy, em, w-, śliną. Em, tutaj jest biblioteka, jak widać, i ten, i lama herder do niej wchodzi. Tutaj jest też biblioteka z głową creepera i z osą. I tutaj siedzi sobie, em, Blacksmith Villager. Em, no i tutaj bitka. Dobra, to teraz będziemy otwierać, ale ciężki ten zestaw. Mhm. Jakby to zrobić, żebyście widzieli. O, może tak. O, proszę. I co tam będzie? Ło, boziu! Em, dobra. dziesięć paczuszek. Em, piąta, dziewiąta na dziesięć. Czekajcie. No tak, dziesięć. Zobaczmy, jaka wielka instrukcja. Ja nie mogę.
Idzie. O, poszło. A jeszcze tu nie puściło. Trzeba nowy taki sam zestaw kupić. Po kilku sekundach otworzyłem. Grubość instrukcji. Um, jest arkusz naklejek? Nie ma. Um, stron i kroków. Um, kroków ma um, nawet sam nie wiem. Zaczekajcie chwilkę. Muszę się rozglądnąć po tym. Tutaj. sto siedemdziesiąt cztery stron. O, tutaj się kończy. Kroków. Ile ona ma kroków? Um, hmm, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, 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 czekajcie, bo już się tu gubię. osiemdziesiąt osiem, um, osiemdziesiąt dziewięć, sto osiemdziesiąt dziewięć, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt jeden, sto dziewięćdziesiąt dwa kroków. Wielki zestaw. Myślę, że długo mi zejdzie go zbudować. No i to by było dziś na tyle. Pa, pa!